Za nami wyścig o Grand Prix Miami. 2 godziny po jego zakończeniu w padoku trwa już krzątanina i ten wyścig z czasem, żeby spakować cały sprzęt przed podróżą z powrotem na stary kontynent. Zanim Wam pokażę, jak to wszystko tutaj dokładnie wygląda, dużo oczywiście zamieszanie, niektórzy już opuszczają tor, jak Mike Krack, szef ekipy Aston Martin, z kolejnym podium oczywiście w kieszeni. Parę słów o samym wyścigu, tak na podsumowanie. No, Max Verstappen nam tutaj zrobił show dzięki temu, że tak naprawdę to on popełnił błąd w kwalifikacjach, nie przejechał tego okrążenia takiego pierwszego zabezpieczającego, zdobywającego, pozwalającego mu zdobyć czas okrążenia. No i później padł przez to ofiarą tej czerwonej flagi po kolejnej przygodzie Charlesa Leclerca. Startował z 9. pola, ale nawet to mu nie przeszkodziło w tym, żeby zwyciężyć. Inna strategia, twarde pośrednie. Kilku kierowców, 7 bodaj, zdecydowało się właśnie na taką strategię. Akurat w przypadku Maxa chyba to nie miało do końca tak dużego znaczenia, aczkolwiek warto odnotować, że to on zdecydował się, żeby właśnie taką strategię dobrać. Sergio Perez, rozmawiałem z nim oczywiście od razu po wyścigu, mówił, że no tak, rzeczywiście być może ta niepewność, jak bardzo można naciskać na tym pierwszym komplecie opon, w jego przypadku na pośrednich oponach, na tym pierwszym przejeździe, to mogło zdecydować, że nie wyrobi sobie takiej przewagi, aby w końcu mieć tę większą pewność siebie. Tutaj widzimy oczywiście sporo pudeł, sporo skrzyń już popakowanych. Te najważniejsze rzeczy, czyli samochody wyścigowe przede wszystkim, to wszystko leci oczywiście samolotami. Drogą lotniczą jest transportowane pomiędzy tymi wyścigami poza Europą, ale takie rzeczy jak wyposażenie garażu, jakieś tam stoły, krzesła, takie różne mniej potrzebne, mniej pilne elementy, ścianki działowe i tak dalej z garażu, to wszystko jest przewożone drogą morską dla zaoszczędzenia oczywiście transportu, ponieważ statki, jak wiemy, tak szybko się nie poruszają jak samoloty, to trzeba w tym wszystkim troszkę takiego logistycznego uporządkowania i na przykład te zestawy podpatrzyłem na przykład na skrzyniach Alfy Romeo. Tutaj przypłynęły do Miami, później popłyną do Kanady, z Kanady do Austin i z Austin do Las Vegas, czyli mamy taki zestaw, który sobie pływa tylko po tym rejonie Ameryki Północnej. Inne zestawy oczywiście były w Bahrajnie, w Australii, popłyną do Singapuru na przykład. Tak to się wszystko rejonami, powiedzmy, odbywa. O, tutaj sobie możemy zobaczyć, jak to wygląda w garażu Alpine już po zdjęciu tych tylnych ścianek. Tutaj mamy zestaw tylnych skrzydeł, tam w głębi już częściowo zdemontowany kadłub samochodu. Ekipa Alpine oczywiście podwójne punkty w tym wyścigu. Całkiem solidnie to wyglądało, chociaż Pierre Gasly na samym początku jechał na czwartej pozycji, liczył pewnie na więcej, ale na tle Mercedesu i Ferrari tutaj za bardzo nie mogli powalczyć. Oczywiście ekipa Ferrari znowu słabsze tempo wyścigowe niż kwalifikacyjne. O, tu jakaś skrzynka, chyba parasola McLarena, a tam panowie akurat szybki posiłek sobie wcinają w przerwie pomiędzy demontażem garażu. Tutaj jakieś efekty muzyczne, pewnie znowu YouTube się o prawa autorskie przyczepi, no ale nieważne, jakoś musimy z tym żyć, jakoś wytrzymamy. Tutaj jeszcze więcej tego No, chaosu uporządkowanego, tak bym to nazwał, związanego z pakowaniem. Oczywiście w Europie to wszystko zdecydowanie inaczej wygląda. To wszystko jeździ ciężarówkami. Tutaj sobie możemy zobaczyć ze Szwajcarii do Miami, później Kanada, Austria, Las Vegas i wraca do Szwajcarii. Taka sobie skrzyneczka po całym świecie sobie podróżuje statkami po różnych wyścigach, inne skrzynki właśnie po innych rejonach świata, Azja chociażby i tak dalej. W Europie oczywiście to wszystko jeździ ciężarówkami. W Europie także mamy te pomieszczenia gościnne dla zespołów, te, które są tutaj w Miami na stadionie. Pamiętacie, w czwartek Wam to pokazywałem. Natomiast w Europie to wszystko jest przewożone ciężarówkami, są te mobilne domki rozkładane w padoku. No i zobaczycie oczywiście już na tych kolejnych europejskich rundach dokładnie, jak to wszystko wygląda. Oczywiście w Viaplay pokazujemy Wam wszystko lub prawie wszystko, to tylko co jesteśmy w stanie pokazać, gdzie jesteśmy w stanie wejść z kamerą i z mikrofonem, to oczywiście macie zagwarantowane. A takie detale jak właśnie, jak ten transport się odbywa, też oczywiście ciekawa sprawa. Mam nadzieję, że jeszcze po powrocie do kraju jakieś dłuższe podsumowanie tutaj zrealizujemy wyścigów w Miami, ale oczywiście najpierw trzeba wrócić, sporo jeszcze spraw, zaległości do zrobienia w domu. Dzięki wielkie w ogóle, że byliście przez cały weekend i Viaplay. Tutaj też zaglądaliście, ta nowość w postaci krótkich filmików, myślę, przypadła wszystkim do gustu i w miarę możliwości będziemy to oczywiście kontynuowali w miarę upływu tego długiego przecież sezonu. Później teraz weekend przerwy, później 3 weekendy z rzędu w Europie, Imola, Monaco, Barcelona. Będzie się dużo działo, dużo punktów do zdobycia i dużo dramaturgii na torze na pewno. A to wszystko oczywiście przypominam cały czas na platformie Viaplay. No, w miarę możliwości oczywiście tutaj u mnie też różne komentarze będą się pojawiały, a na razie serdeczne dzięki, pozdrowienia i do zobaczenia już z Europy.